Kocury! Soku! Soku! Lajcik, lajcik, weź! Tak wiesz. O, Miecio, Miecio zwyciężył.
Miecio! Siła prawdziwego kota!
Ej, że nie żeż był. O, Miecio!
Kurwa, ogarnij tego!
Ej, jak na razie remis.
Ogarnij tego!
Final countdown.
Ty kurwa!
Final! Zakończy to.
To był.
No.
Wyjdzie, kto jest czempionem.
To nie miał być.
Dobry.
Bo nic nie poczułem.
Miecio, stalowa siła!
Koniec imprezy. To było głupie.
Kurwa, to
Miecio, kończ z nim!
Dobra, chuj. Miecio, musisz odpowiedzieć na to.
To jest lamus, stary, nie widzisz? Nawet nie poczułeś tego.
No właśnie. Mam w chuj kurczę pazurnik zazwyczaj.
Dlatego fight now.
Kończ z nim, stary.
nie tego,
Fatality.
nie tego, stary, nie tego.
<laughs> Soku, to jest ostatnia runda. Na razie minimalnie wygrywasz na punkty.
Stary, kurwa.
Ale nie ma wyja, stary.
Widzę. Ale stary, miałeś ostatnią akcję dobrą, więc trochę zapunktowałeś w tabeli.
Nie. Został zdyskwalifikowany, bo tak nie ma, stary.
No.
Miecio na razie prowadzi, ale kurwa ostatnie półtorej minuty. Na drapanie, szarpanie.
Nie, nie, nie.
I na miauczenie.
No dawaj, że, Soku.
Już stójcie, już stójcie.
Nie.
Polak.
Kurwa, zakończcie to. Wyjdzie ktoś mocniejszy i tyle.
Jak prawdziwe kocury.
Ostatnia minuta i już koniec.
Nie chcę już.
Dawaj, Soku.
Nie, jeśli mi się nie to wygrałem.
Miecio, o.
Miecio.
On będzie kocurem.
Teraz on będzie kocurem w akademiku. Tak nie może być.
Chujowo.
Jestem podrapany, ale
Kiepsko.
Niech będzie, niech będzie.
jestem kocurem.
Patrz jak to jest.
3. No Mieciu, przygotuj się. 3. O, jak
Alex nagrywa, kurwa.
się prowokuje. 3, 4, 30, 29, 28,
Kurwa, to no
Walcz!
27, 26, 25, 24, 23,
Walcz! Walcz, kocury! Kocury! To jest walka prawdziwych mężczyzn! Kocury! Drap go! Miaucz!
23, 22, 21.
A gdzie miauczenie? Zamiaucz!
Miałcz się, miałcz się!
22.
22!
21!
21.
Miałcz się! 21! 20!
Miecio, dobrze ci idzie!
Miałcz, Soku! Dobrze, Mieciu!
Mieciu, tak!
20! 19!
Pamiętaj!
Miałcz się!
Miau!
21.
Soku!
20.
Miałcz!
21.
Soku! Miałcz!
Stary, kurwa.
18!
18.
Kocurze!
17! Miał Sokół! 16!
I teraz!
Nie! Mieciu, miałcz!
K.O.
Mieciu, miałcz!
KO!
15! 14!
Już połowa za wami!
13! 11! 10!
10!
Sokół, zamiast!
Sokół!
9!
Ej, panowie, bicie kurwa jeden drugiego.
8!
I tuba!
Zamiast! Sokół, zamiast! 8!
Kocia tuba! Kocia tuba! Na ryj!
7!
Ej, ej, Miecio, zajeb mu, zajeb, zajeb mu Miecio.
7!
6!
6! Zamiast! Mieciu!
5!
Ło, ło!
O! 4! Sokół!
Ło!
3!
Mieć!
Ale tego nie czuć!
2!
Dawaj!
Ale zajeb mu, stary.
Sokół! Ostatnia sekunda!
Ostatnie 10 sekund! 9!
8!
8!
7!
7!
6!
6! 5! 4!
3, 3, 3, 2, 3, 3.
3! 2! 4! 3! 2! Zamiał śmieciu! Prowadź na 1!
Ej, Sokół, Sokół albo Miecio.
Ło! 0! Koniec walki!
O kurwa! Bo...